Podbój kosmosu w ramach zimnej wojny trwa w najlepsze. W Polsce dochodzi do kolejnych strajków i tajemniczych śmierci studentów z Krakowa. Na Antarktydzie z kolei powstaje pierwsza polska stacja badawcza. Taki był rok 1977. 7 maja 1977 roku dochodzi do wydarzenia, które wstrząśnie zarówno Krakowem, jak i całą Polską. 24-letni student Uniwersytetu Jagiellońskiego Stanisław Pyjas ginie w tajemniczych okolicznościach. Przeprowadzono w tej sprawie kilka śledztw. Jedno śledztwo pokazało, że ofiara spadła ze schodów, będąc pod wpływem alkoholu, natomiast inne, że został śmiertelnie pobity. Śledztwo z 2010 roku wykazało ponownie, że przyczyną śmierci był upadek ze schodów. Nie da się jednak stwierdzić, czy ofiara spadła sama, czy ktoś jej w tym pomógł. Stanisław Pyjas oprócz bycia studentem był też aktywnym działaczem antykomunistycznym. Nic więc dziwnego, że można podejrzewać, iż w jego śmierć zamieszane są służby bezpieczeństwa. Tajemniczości i grozy tego wydarzenia dodaje również fakt, że w lipcu tego samego roku w Zalewie Solińskim znaleziono ciało prawdopodobnie zamordowanego Stanisława Pietraszki. Był on osobą, która prawdopodobnie jako ostatnia widziała Stanisława Pyjasa jako żyjącego i sporządziła portret pamięciowy potencjalnego zabójcy. Ciało Stanisława Pietraszki znaleziono w wodzie, co mogłoby sugerować, że się po prostu utopił. Jednak z zeznań przyjaciół wynikało, że Stanisław Pietraszka panicznie bał się wody i nigdy by do niej nie wszedł. Słowa te potwierdziło śledztwo, które wykazało, że w płucach ofiary było powietrze, a nie woda, co dowodzi, że przyczyną śmierci nie było utopienia. Przenieśmy się teraz na południe. Całkiem na południe. Na Antarktydę. W lutym 1977 roku założono tam pierwszą polską stację badawczą. Nazwano ją imieniem Henryka Arctowskiego, polskiego badacza Antarktyki, która obejmuje obszar Antarktydy wraz z okalającą ją wodą Oceanu Południowego. Stacja ta ma 14 budynków i prowadzi badania np. z zakresu oceanografii, sejsmologii, ekologii czy klimatologii.
Tak jak ostatnio, ponownie przenieśmy się w kosmos. Tym razem jednak nie z Sowietami, a z Amerykanami. To oni w 1977 roku wystrzelili w kosmos sondę Voyager 1, której zadaniem było badanie Jowisza, Saturna oraz ich księżyców. Po zakończeniu tych zadań ruszyła w dalszą drogę, by badać końce heliosfery. W 2012 roku sonda opuściła Układ Słoneczny i znajduje się teraz w przestrzeni międzygwiezdnej. Do dzisiaj jest najdalszym i jednocześnie działającym urządzeniem zbudowanym i wysłanym przez człowieka w kosmos. Ciekawostką jest to, że Voyager 2 jest sondą wystrzeloną 16 dni wcześniej. Mimo to Voyager 1 prześcignął ją, mimo że został wystrzelony później. Dzieje się tak dlatego, że wykorzystywał technikę przyspieszania w polu grawitacyjnym innych planet. Pozwoliło to na osiągnięcie znacznie większych prędkości, niż gdyby sonda używała swoich silników. To właśnie w 1977 roku sformułowano znane nam doskonale drogowskazy nowego człowieka. Warto też napomknąć, że w tym roku ruch pojawił się także i w Boliwii. Natomiast sam rok formacyjny przebiegał pod hasłem Światło życia. Piosenką tego roku jest utwór Ho Abbandonato, tłumacząc na polski Precz odrzuciłem. Utwór ten nawołuje do porzucenia wszelkich trosk, cierpień i smutków i ofiarowania ich miłującemu Bogu, który ożywi nasze serca i pomoże zbudować lepszy świat. Tekst tej piosenki był odzwierciedleniem tego, co działo się w Polsce i na świecie. A teraz zapraszamy na wysłuchanie piosenki pod tytułem Ho Abbandonato.
Precz odrzuciłem za siebie w dal wszelkie zwątpienie i wszelki strach. Ogromna radość w mym sercu gra na myśl, jak dobry dla mnie jest mój Pan. On mi nad głową dał nieba strop. On stworzył słońce, woń kwiatów, toń mórz. Miłością swoją żyć zechciał mnie nauczyć Pan. To jest największy Jego dar. Precz odrzuciłem od siebie w dal wszelkie cierpienia i smutki i ból. I wierzę mocno, że Jego miłość pomoże nam zbudować lepszy świat. I gdy mnie wezwie pewnego dnia, w daleką drogę rozkaże mi iść. Rozgłaszać będę wciąż, jak potężny jest mój Bóg, który w radość odmienił wszelki żal. Precz odrzuciłem za siebie w dal wszelkie zwątpienia i smutki i ból. Ogromna radość w mym sercu gra na myśl, jak dobry dla mnie jest mój Pan.
Na dziś to już wszystko. Zapraszamy Was na następny odcinek, gdzie Rysiu opowie nam o roku 1978. Cześć!